Jak każdego dziesiątego dnia miesiąca naszą modlitwą ogarniamy tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej. Naszą modlitwą szczególnie ogarniamy pana prezydenta Rzeczpospolitej świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę, tych wszystkich, którzy najlepszą wiarą służyli ojczyźnie, tych, którzy całe swoje życie i zaangażowanie społeczne budowali na Ewangelii. Potrzebujemy Ewangelii. Jak zawsze modli się z nami pan premier Jarosław Kaczyński, którego ciepło, serdecznie witamy w naszej społeczności, świątyni.
Tymczasem mamy przepiękny obraz u Ozeasza, rzadki to jest motyw w Biblii, ale on się pojawia, jest wyraźny, tak jak dzisiaj. To jest obraz Boga, który postępuje z nami jak matka. Macierzyństwo Boga. Macierzyństwo Boga jest wielkim jakimś niezrozumieniem i zawiłością ludzkiego umysłu, który chce dzisiaj, prawda, walczyć o to, żeby wykreślić z Biblii, prawda, rodzaj męski. Żeby, że Bóg, Ojciec, to tak nie można mówić, bo kobiety staną się tym dotknięte, prawda. Jakiż to jest zamęt, jakaż to jest bieda, jakie to jest niezrozumienie.
Módlmy się za duszę świętej pamięci Jadwigi Kaczyńskiej, kobiety o wielkim sercu i szlachetnej duszy, matki, która wychowała swych synów w umiłowaniu Boga i Ojczyzny. Niech dobry Bóg wynagrodzi jej łaską oglądania swojego oblicza każdą chwilę dobrze przeżytego życia, trudy i cierpienia. Niech wiara w zmartwychwstanie będzie nadzieją dla dotkniętych smutkiem i pustką po odejściu mam i babci. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszą ojczyznę, aby stała na straży chrześcijańskiej wizji człowieka i miłości jako fundamentu pokoju. Cię prosimy.
Ogarnijmy naszą modlitwą rodziny poległych w katastrofie smoleńskiej, aby poddane próbom i przeżywające trudności wytrwały w nadziei pokładanej w Chrystusie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za polskich oficerów zamordowanych na wschodzie. Niech niebieski Ojciec przyjmie ich do swego domu jako świadków wierności Ojczyźnie i wzór oddania się służbie do końca. Ciebie prosimy.
Za nas, uczestniczących w tej świętej Eucharystii, abyśmy pamiętali, że po śmierci nasze życie zmienia się, ale się nie kończy. Ciebie prosimy.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
I dlatego przychodzimy, aby się modlić za duszę świętej pamięci naszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, prosząc dla niego o dar życia wiecznego. Prosimy za jego małżonkę Marię i za wszystkich tych, którzy tam oddali życie za ojczyznę. Niech dobry Bóg przyjmie ich do swojej chwały. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. I Matce Bożej Królowej Polski polecamy naszą Ojczyznę, a nade wszystko każdego Polaka i każdą Polkę, aby mogli otworzyć swój umysł, aby mogli zobaczyć, aby otworzyli oczy i zobaczyli, jaka jest prawda. Prosimy o dar roztropności dla wszystkich Polaków i Polek. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.